Rafał Trzaskowski oraz jego sztab wyborczy mają mieć wielki żal do marszałka Sejmu Szymona Hołowni z powodu tego, że ten marszałek, ten Szymon Hołownia ośmielił się popsuć ich misterny plan dotyczący debaty 1 na 1 z Karolem Nawrockim, która miała odbyć się w Końskich. Jak wiemy, do debaty 1 na 1 nie doszło, no i podobno nawet Trzaskowski ma nie cierpieć Hołowni, a w całym sztabie ma być furia z powodu tego, co zrobił właśnie Hołownia. A może to powinno być na odwrót, może to Hołownia powinien mieć żal, pretensje i furię z powodu tego, co próbował zrobić sztab Trzaskowskiego, wykluczając de facto większość kandydatów z możliwości udziału w takiej debacie, a tym samym wyborców tych kandydatów, którzy przecież mają prawo ich zobaczyć w debatach. Jak to jest? Kto to wymyślił? Tego się nie dowiemy. Jedno jest pewne, wielkie żale są w koalicji rządzącej, a to może doprowadzać oczywiście do dalszych konsekwencji. I o nich, i o tych żalach, o tej złości, o tych nerwach, które się pojawiają w tym nowym komentarzu. Zapraszam serdecznie, dajcie proszę tylko łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgów i jeżeli możecie, dajcie też subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna. To jest najlepszy element rozwoju naszego kanału. Moi drodzy, już ruszamy. Oczywiście smutna rzecz stała się w poniedziałek wielkanocny, w poniedziałek świąteczny. Usłyszeliśmy, że do domu ojca odszedł papież Franciszek. Moi drodzy, pomódlmy się za Ojca Świętego i czekamy na wybór nowego papieża. Zobaczymy, kto nim będzie. To nie jest kanał o tematyce religijnej, ale chciałem o tym wspomnieć króciutko. Wydarzyło się i myślę, że każdy z nas, jeżeli jesteście wierzący, tak jak ja, niech się pomodli za papieża Franciszka. I moi drodzy, jedziemy do polityki. W podcaście Stan Wyjątkowy portalu Onet ujawniono pewne rzeczy, ujawniono albo przekazano, jakie są nastroje po tej słynnej debacie w Końskich, która ewidentnie Rafałowi Trzaskowskiemu nie wyszła. Cały ten sztab powinien zapaść się pod ziemię z powodu tego, co oni wymyślili. No moi drodzy, wymyślili, że za pieniądze sztabu, tak, bo taka jest oficjalna wersja, że tę debatę w Końskich 1 na 1, która się nie odbyła 1 na 1, organizował sztab. I już Prawo i Sprawiedliwość w tej sprawie składa wnioski do prokuratury, do PKW, żąda wyjaśnień, kto to opłacił, ile, co kosztowało i czy to będzie rozliczone z pieniędzy Komitetu Rafała Trzaskowskiego.
I ktoś to wymyślił ewidentnie bardzo źle i w sztabie jest takie przekonanie, że to wszystko popsuł marszałek Sejmu Szymon Hołownia swoją obecnością. Posłuchajcie, co mówią autorzy podcastu Stan Wyjątkowy. Wszystko zmieniło wejście do gry marszałka Sejmu Szymona Hołowni, który niespodziewanie ogłosił, że zamierza pojawić się na debacie Republiki, a potem wepchnąć się na debatę Trzaskowskiego. W tej sytuacji starcie 1 na 1 Trzaskowskiego z Nawrockim upadło jako polityczny pomysł sztabu Koalicji Obywatelskiej, a zniweczył ów pomysł właśnie Szymon Hołownia. No moi drodzy, i to jest w ogóle, to jest właśnie to, co ja mówię, to jest absolutny hit, czyli sztab Trzaskowskiego wymyśla debatę wykluczającą innych i mają pretensje do tego, że Hołownia im to wszystko popsuł. No popsuł, no moi drodzy, ja powiem szczerze, nie doceniłem tak bardzo Szymona Hołowni. Pamiętacie, kto ogląda moje komentarze cały czas na bieżąco, ten na pewno wie, że ja byłem zwolennikiem tezy, że Szymon Hołownia ostatecznie nie wystartuje w tych wyborach prezydenckich, że on będzie próbował się jakoś dogadać, żeby może swoje poparcie przekazać od razu na Trzaskowskiego, może coś wynegocjować, żeby dalej być marszałkiem Sejmu, ale to wszystko mu nie wyszło i obstawiam, że jeżeli nie dogadał się, tak, i nie będzie dalej marszałkiem, dojdzie do rotacji zgodnie z umową koalicyjną, no to musiał wystartować w tych wyborach i osiągnąć w nich jak najlepszy wynik. To jest bardzo ważne dla Szymona Hołowni. On walczy o swoje polityczne przetrwanie i walczyć będzie choćby kosztem Rafała Trzaskowskiego. No to już myślę, że już jest zupełnie inna gra. Musi Hołownia zrobić w pierwszej turze wyborów prezydenckich jak najlepszy wynik, żeby próbować uratować politycznie swoją formację i samego siebie. I jak widać w sztabie Trzaskowskiego tego nie rozumieją, no to rację ma wicemarszałek Sejmu Piotr Zgorzelski w takiej sytuacji, że mogli się dogadać, wystawiamy jednego kandydata, którego popiera cała koalicja rządząca, a w zamian za to jest renegocjowana umowa koalicyjna, ale sztab Koalicji Obywatelskiej tego nie chciał. Oni od razu chyba pewnie myśleli, że Trzaskowski to jest murowany kandydat, cała reszta to są tam leszcze i nie ma szans, nie ma podjazdu do Rafała, może nawet wygramy w pierwszej turze wyborów prezydenckich i właśnie zbierają żniwo swoich złych decyzji, moi drodzy. No i przypominają autorzy podcastu, co mówił Hołownia, bo mówił tak: nie pozwolę wykluczyć połowy Polaków z wyborów. O ich wyniku mają rozstrzygnąć ludzie, nie kandydaci z TV na telefon. Jadę dziś do Końskich, by wystąpić w debacie. Tak wtedy ogłosił marszałek Sejmu. Zobaczcie, jeszcze zarzucił mediom Telewizji Polskiej w stanie likwidacji, tym wszystkim mediom, które tam są, Bycie na telefon jednego z kandydatów. No i moi drodzy, dalej czytamy, że w tym gronie był też Nawrocki, ale szersza formuła debaty z udziałem kilkorga innych uczestników była dla niego o wiele korzystniejsza od bezpośredniego starcia z Trzaskowskim. I stąd furia na Hołownię w sztabie Trzaskowskiego i szerzej w Platformie. No moi drodzy, oczywiście, że jest furia. W otoczeniu włodarza Warszawy nadal panuje zawód tym, jak potoczyła się sytuacja. Dalej mówią rozmówcy ze sztabu, a ich słowa właśnie słuchaliśmy w podcaście Stan Wyjątkowy. Nie spodziewaliśmy się tego, bo początkowo Hołownia powtarzał publicznie, że nie będzie się wpychał na cudze debaty. Mistrzostwo. Ewidentnie zmienił zdanie pod wpływem swojego otoczenia. Naszym błędem było to, że nie potrafiliśmy szybko przemodelować tej debaty pod wielu kandydatów. Teraz już wiemy, że Hołownia będzie nas w tej kampanii atakował. No moi drodzy, co za myśliciele z tego sztabu Trzaskowskiego? Czy wymyślają debatę, która ma de facto wykluczyć innych kandydatów? I są w ogóle zdziwieni, że w wyborach prezydenckich, jak jest kilku pretendentów do zostania prezydentem, ludzie się wzajemnie atakują. Czy oni myśleli jak w tym sztabie, że jak już ten Hołownia wystartuje, to w ogóle zostawi Trzaskowskiego w spokoju i się skupi tylko na Nawrockim, a komu? On przecież wiadomo, że on Nawrockiemu nie będzie odbierał głosów. Ewentualnie Hołownia musi wejść w spór ze Sławomirem Mentzenem, co się stało, bo tutaj mamy podobny elektorat i wymianę tych elektoratów pomiędzy partiami Polska 2050 i Konfederacja, a pomiędzy Szymonem Hołownią a Sławomirem Mentzenem, ale też Hołownia najwięcej głosów może zabierać właśnie Rafałowi Trzaskowskiemu i chce to robić. Chce w pierwszej turze wyborów prezydenckich wywalczyć jak najlepszy wynik. I zdziwieni. I Rafał wściekły na Szymona Hołownię. Mógł zrobić normalną debatę. Zresztą to nie była jego rola. To nie była rola sztabu organizować debatę 1 na 1 i w ogóle jakąkolwiek debatę. Mógł normalnie czekać na debatę organizowaną przez Telewizję Polską. Mogły wszystkie sztaby dogadać się i zorganizować dużą debatę transmitowaną przez 3 telewizje. Proszę bardzo. Mogły też się zgodzić sztaby na to, żeby i Telewizja Republika, i w Polsce 24 uczestniczyły w takiej wielkiej debacie i wszyscy by to oglądali. We wszystkich mediach. Nie zgodził się sztab Trzaskowskiego. Nie poszedł Rafał Trzaskowski na debaty do Telewizji Republika, gdzie poszedł do Szymon Hołownia. I Trzaskowski ma do wszystkich, jak widać, pretensje, ale nie do siebie. I tu ważna rzecz. Czy chcemy takiego prezydenta, który wszystkich dookoła obwinia, ale nie obwinia siebie?